Find yourself a girl and settle down. Live a simple life in a quiet town. Steady as she goes. Steady as she goes. So steady as she goes.
Witamy was bardzo serdecznie ponownie e, D D Gaming w drugim, trzecim odcinku serii Modern Warfare dwa Operacje Specjalne. Witam was Davis oraz...
Ponownie Ziemia. Po skraszowanym.
Tak, ponownie, ponownie, dlatego że teraz na waszych ekranach wyświetla się link do filmiku prywatnego, w którym nagrywamy ten odcinek, ale niestety jest mała niespodzianka na koniec, więc tylko ci, co obejrzą ten odcinek, mogą... Znaczy na końcu się wyświetli. Albo gdzieś w środku, żebyście nie przewijali. Więc ci, którzy obejrzą ten odcinek cały, będą mieli nagrodę. Ha.
Ta. A jaką nagrodę, bo nawet nie wiem, o co ci chodzi.
Oj, nie y, ten odcinek. Ten, ten. To przed chwilą. Ogarnij ten kabel. Zmień sobie poziom trudności. Halo. Boże, z nim to taka gra. Boże. No. Mateusz nie żyje. Yy, yy, tak, on się nazywa Mateusz. A. Ziemia nie żyje.
<laughs> Nie słychać mnie?
<laughs> Teraz cię słychać.
A, <laughs> ja no cały czas coś gada.
Powiedziałem twoje imię.
No właśnie! No będzie fala spamu leciała.
Tak, teraz będą taka, taki ten, będzie taki spisek, będą wszyscy, drzewo. Nie. Będą wszyscy wyszukiwali, będą wszyscy wyszukiwali wszystkich Mateuszów na Facebooku.
Dajesz bramkę, no.
I znajdą cię, zobaczysz.
No jeszcze zdradziłeś, że mam konto na Facebooku.
K G B cię dopadnie.
K G B. Spe Spędzas.
Ten odcinek będzie super szybki, bo to jest super szybka operacja. Jeśli Ziemia znowu na końcu nie zginie.
<clears throat>
Teraz zbliżamy się do najbardziej epickiego momentu ze wszystkich operacji. Ha, jestem pierwszy!
No bo ja mówię, a i co, minąłeś bramkę, byśmy przegrali.
Teraz najbardziej epicki moment we wszystkich operacjach i w ogóle tam to była też moment w grze. Uhu. Zbieraj wszystkie bramki.
Śmiercionośne drzewa.
Ja nic nie widzę.
Jezu! Jest, dobra, wygrałem.
Uwaga.
Uiii.
Nie!
Yes!
Wygrałem.
Mission accomplished. No to chyba jest jedna z najlepszych epickich... A, trzy gwiazdki.
Nie otrzymujesz żadnych gwiazdek, no.
Bitch. To chyba jedna z najbardziej epickich operacji w M W dwa. I to jest, to jest, to jest najlepsze, że to jest koniec odcinka.
Dlaczego?
No bo już tyle. Po operacji jest odcinek.
A to ty jeszcze nagrywasz? Hm.
No. Więc dobra, żegnamy się z wami. Yy, bardzo dziękujemy za uwagę w te pięć minut.
Ta, pięć.
Yy, bardzo dziękujemy za uwagę. Mówili dla was Davis i...
Ziemia.
Tak, subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie komentarze, polecajcie znajomym i wszystko, standardowy pakiet i tak dalej.
Chrząstka ziemia.
Tak, jeszcze raz bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
Cześć, cześć, cześć.
Nara.
Cześć.
Subskrybujcie.
Lajkujcie, lajkujcie.
Ziemia, ziemia to, ziemia to fakas.